Otwarta konstrukcja wycinarki Otinus gwarantuje dobry dostęp do przestrzeni roboczej i znacznie ułatwia załadunek materiałów, a wbudowane łożyska kulowe ułatwiają manewrowanie ciężkimi arkuszami. Zakres mocy od 1 do 4 kW umożliwia precyzyjne cięcie materiałów o grubości nawet do 20 mm, otwierając przed Tobą szerokie możliwości produkcyjne. Zastosowane prowadnice liniowe z szyną profilową zapewniają wyjątkową sztywność konstrukcji, co przekłada się na długą żywotność i bezawaryjną pracę, nawet pod maksymalnym obciążeniem. Zastosowany system przeniesienia napędu oparty na listwach i kołach zębatych o zazębieniu skośnym zapewnia płynność ruchu i cichą pracę, gwarantując wyjątkową dokładność pozycjonowania. Minimalizuj przestoje dzięki sekcyjnemu układowi rusztu. Jego konstrukcja pozwala na błyskawiczną wymianę grzebieni, maksymalizując efektywny czas pracy maszyny. Zintegrowany, automatyczny system smarowania precyzyjnie dozuje środek smarny do kluczowych elementów napędowych i łożyskowych, znacząco wydłużając ich żywotność. Przejmij pełną kontrolę w prosty sposób. Nowoczesny, intuicyjny panel sterowania oraz przyjazne oprogramowanie sprawiają, że praca z maszyną jest szybka i bezproblemowa. Połączenie masywnego, stalowego korpusu z ultralekką belką aluminiową pozwala na osiągnięcie niezwykle dynamicznych ruchów, gwarantując wysoką wydajność oraz powtarzalność cięcia z dokładnością do 0,03 mm przy osiąganej prędkości do 115 metrów na minutę. Wydajny system odciągu szybko pozbywa się dymu i pyłu towarzyszących procesowi spalania przy cięciu laserowym stali. Pyły nie osadzają się na elementach maszyny, a otoczenie jest wolne od zanieczyszczeń i bezpieczne dla środowiska. Termiczna ochrona ramy maszyny eliminuje ryzyko deformacji oraz przepalenia elementów konstrukcyjnych, zwłaszcza przy cięciu grubych blach, gdy posuwy są niskie, a używana moc duża. Stabilizator napięcia chroni wyposażenie elektryczne maszyny i wydłuża jej żywotność. Maszyna wyposażona została w nowoczesny system bezpieczeństwa renomowanej marki, który w sposób ciągły monitoruje jej pracę i otoczenie oraz zapewnić maksymalną ochronę operatora i środowiska pracy. Masz pytania? Zadzwoń 883 073 888 lub odwiedź naszą stronę otinus.pl.